Skarbczyk dwulatka. Tekst Betty Root. Opowiadania i rymowanki. Dziesięć pluszowych misiów. Dziesięć pluszowych misiów siedziało sobie na drzewie. Jeden zleciał z gałęzi i zostało dziewięć. Dziewięć pluszowych misiów grało koncert na nosie. Jeden poszedł po klarnet i zostało osiem. Osiem pluszowych misiów klepało razem biedę. Jeden wziął się do pracy i zostało siedem. Siedem pluszowych misiów przez drzwi miało przejść. Jeden został za drzwiami i zostało sześć. Sześć pluszowych misiów nurkować miało chęć. Jeden bał się wody i zostało pięć. Pięć pluszowych misiów kupiło w sklepie rowery. Jeden miś odjechał i zostały cztery. Cztery pluszowe misie, a każdy z zimna drży. Jeden się rozchorował i zostały trzy. Trzy pluszowe misie w zoo patrzyły na lwa. Jeden poszedł do kina i zostały dwa. Dwa pluszowe misie poszły kupić kredę. Jeden gdzieś zabłądził i został tylko jeden. Jeden pluszowy miś chciał wypić orężadę, ale musiał iść spać i nie został żaden. Leniwa Marysia. Leniwa Marysiu, obudź się! Wstajesz czy nie? Wstajesz czy nie? Leniwa Marysiu, obudź się! Dziś taki ładny dzień. Szósta godzina, a ty ciągle śpiąca. Przez okno wpadają promienie słońca. Leniwa Marysiu, obudź się! Wstajesz czy nie? Wstajesz czy nie? Leniwa Marysiu, obudź się! Dziś taki ładny dzień. Siódma godzina, a ty chrapiesz tylko. Od świtu ptaki śpiewają motylkom. Leniwa Marysiu, obudź się! Wstajesz czy nie? Wstajesz czy nie? Leniwa Marysiu, obudź się! Dziś taki ładny dzień. Ósma godzina, na pociąg zaspałaś. Może byś powiedziała, dlaczego jeszcze nie wstałaś? Sakiewka Dratewki. Szewca Dratewki zgubionej sakiewki nie można było znaleźć. Złota rybka znalazła ją w grzybkach, lecz nic w niej nie było wcale. Mówiła wróżka. Parasol Kopciuszka dziurawy jest okropnie. Gdy padać zaczyna, to biedna dziewczyna szuka schronienia i moknie. Lampa Aladyna rdzewieć zaczyna, nie błyszczy już jak przed laty i nie skrzy tak ładnie, gdy noc zapadnie, pucha dymem. Szczypu, ene due rabe rap, idzie się uszczypnąć krab. Żeby uciekł, krzyknij tak, ene due rabe rap. Ciachu, ciachu, szczypu, szczyp, w wodzie musisz czujny być. Albo krab cię chwyci w mig, ciachu, ciachu, szczypu, szczyp. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na inne rymowanki i opowiadania bajkowego słuchowiska.